Dochodzi ósma, witamy się z wami w nowy piękny transportowy dzień, który zaczęliśmy o trzeciej trzydzieści. Lecimy, znaczy cel na dziś to dostać się na wyspę Ilha Grande. Mieliśmy mieć lot bezpośredni do Rio de Janeiro, ale nam odwołali, właściwie i dali opcję z przesiadką w Sao Paulo, gdzie właśnie dolecieliśmy i za półtorej godziny mamy wylot do Rio, a później za kolejne dwie godziny mamy zamówiony transport już na wyspę, do portu i w cenie jest też łódka na wyspę. Myślę, że dotrzemy na wyspę o może szóstej. Sao Paulo, dość już mamy miast, więc tu tylko przesiadka. A pobudka była trzecia trzydzieści, co możecie zobaczyć na załączonym obrazku. Siódmy lot podczas tej podróży za nami, zostały już tylko dwa do Paryża i z Paryża do Warszawy, więc luz. A teraz mamy chyba do dyspozycji jakieś trzy godziny chyba, bo jest jedenasta, od czternastej trzydzieści według wiadomości na WhatsAppie ma być transport. Jedziemy na wyspę transportem zorganizowanym, czyli mamy w cenie bus i łódkę. Za dwie osoby tam i z powrotem dałem pięć stów, prawie niecałe, co jest dość dużo jak na brazylijskie warunki. Dałoby się taniej, no ale wiecie, liczy się wygoda, nie? Że dało się to zaklepać wcześniej, że jestem w kontakcie z tą firmą i tak dalej, i tak dalej. Jako fani fast foodów próbujemy teraz brazylijskiego Bob's, założony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim w okolicy Rio de Janeiro, pierwsza placówka, ale niestety oskamowali mnie, bo miał być pomidor.
Godzinę pięćdziesiąt jechał nasz transport z Rio, z lotniska. O czternastej trzydzieści wyjechaliśmy, a szesnasta dwadzieścia zajechaliśmy i teraz czekamy na łódkę. Podobno ma być o siedemnastej. No i tak to właśnie wszystko wygląda, wszędzie trzeba czekać. No taki dzień transportowy, ale już widoki zapierające dech. Jestem zaskoczony, bo jest punktualnie o piątej. Trwa boarding. Mała łódeczka. Mała łódeczka, więc na pewno będzie bujaka. Mamy pierwsze straty. Jak widzicie, straciłem czapkę. Poleciała hen hen do wody.
Bem de esquina tem um terreno vazio do lado, mano. Primeiro portão assim de garagem, número dezenove, casa de três andares.
siedemnasta dwadzieścia sześć. Pierwsze kroki na wyspie. Jesteśmy, jesteśmy na wyspie Ilha Grande. Straciłem czopkę niestety, tak się zachciało zdjęć robić. pięćset osiemdziesiąt dwa złote ten pokój na cztery noce ze śniadaniem, telewizorek, klima, wiatrak. No nie za duże łóżko. Lodówka. I tutaj łazienka. Tutaj system, system wentylacji polega na otwieraniu okna. No i było otwarte, no i już tu komarów trochę naleciało, ale, ale w tym rejonie już raczej nie ma takich komarów roznoszących choroby, bo tam na wodospadach były, ale tu już raczej nie ma, więc luz. Celowo wziąłem nocleg daleko od plaży, dlatego żeby było względnie cicho i spokojnie. No tu jakąś muzę słychać, ale nie słychać tych ludzi, bo wszyscy są tam na dole. Słychać dźwięki dżungli. A dlaczego ta wyspa jest wyjątkowa? Dlatego, że nie jeżdżą tu samochody, nie ma tu dróg. To jest jedyne takie większe miasteczko. Jest jeszcze kilka takich miejsc, gdzie jest plaża i ze trzy domy. Tam już się da dojechać prywatnymi łódkami. A tutaj mamy tylko szlaki w dżungli i tą, ten główny port, gdzie przypływają łódki i to główne miasteczko, gdzie są jakieś tam sklepy i restauracje, ale nie ma aut. Oczywiście to znaczy, że ceny tutaj są zaporowe. Ale Kasia stawia.
Co to na bogatego?
Jeśli widzicie mój strój, to spodziewacie się, że chciałbym ochrzcić to miejsce. I wprawdzie już zachód słońca chyba za nami, ale jeszcze jest jasno i wykąpać się w morzu z Kasią. Kasię wrzucam w ubrania.
Na brzegu.
A tam jest prawdopodobnie najwyższy szczyt na Ilha Grande. Miałem plan na niego iść, ale prognozy są niezbyt zachęcające, a szlak tam i z powrotem trwa pięć godzin. Czas pokaże. No ta plaża w tym największym mieście dupy nie urywa, nie oszukujmy się. Za dużo tu łódek, dlatego trzeba się przebić przez to wzniesienie. I tam jest podobno super plaża, najpiękniejsza na tej wyspie. Wiesz, Kaśko?
Mhm.
Idziesz?
Mhm.
Yy, a najgorsze jest to, że ten piach jest taki, że to nie jest jak Bałtyk, że wyschnie i zleci, tylko on się przykleja jak mąka i musimy skołować jakąś butelkę, żeby brać se wodę i opukiwać. Wiesz, Kaśka? Kaśka!
Kuba.
Chcesz, Kasia, duriana? A jak? Takie tu mamy odgłosy dżungli. Wychodząc z naszego hotelu, noclegu. Jemy dziś w prestiżowej knajpie La Parrilla, gdzie ceny są zabójcze, no ale na wyspie i tak jest drogo. Plan to żeberka, ale jedne. Przyszło nasze piwko, jedno duże na dwójkę, bo, no, bo nie chce nam się aż tak pić. I przyszła przystawka w postaci chleba jakiegoś sosiwa, już próbuję. Czy sosiwa, nie wiem co to jest. Ciekawostka od Kasi.
W każdej restauracji dostaniecie zapas sosów. Nie tak jak u nas, jeden na łeb, tylko cały, cały zapas.
Koniec ciekawostki od Kasi. I przyszły żeberka za siedemdziesiąt złotych. No nie są, nie są okazałe. Ale to jest taka restauracja, wiecie, fancy. Burgerek też nie jest jakiś mega okazały. Włączyłbym lampę, ale Kasia mówi, że wstyd. A co mi tam? Blisko sto czterdzieści złotych kosztowała nasza kolacja, która była niezbyt dobra. Ostatni raz fancy restauracja na wyspie, to na pewno. Burger bez smaku, niedoprawiony. Żeberka.
No, nadal mam je w zębach. A, bardzo gumiaste, nie dało się pogryźć, połowę wyplułam.
Kasia.
Jeszcze był taki kawałeczek.
No więc niestety takie rzeczy też się zdarzają, a restauracja ma dobre oceny.
I pełną salę.
Dlatego, dlatego zawsze mówię, nie słuchajcie innych, sami musicie się przekonać. Ale kelnerka zdziwiona, jak przyszła i się zapytała, czy dobre, i powiedzieliśmy, że nie. <laughs> Chciała dać drugie za darmo, ale po co nam drugie gówno za darmo? Więc zapłaciliśmy i poszliśmy. No i co? Chcę sobie kupić picie na trening, a tu o, w puszeczce. Czyli da się, nie wszędzie jest taki zamordyzm. sześć pięćdziesiąt riala. Ostrzegano nas w sklepie przed zakupem tego. cztery siedemdziesiąt polskich złotych, trzydzieści dziewięć procent. Plastyk fantastyk. Pół litra. Kasia odkręca i robimy test zapachu. Oczywiście pewnie nie wypijemy tego, ale spróbujemy. O cholera. Granat gotowy do spożycia. Zapach, rakija, paliwo rakietowe, tanie perfumy, jakieś zgniłe owoce i alkohol. Boję się, ale ktoś musi robić te eksperymenty. Nie przedłużając, jeżeli umrę, to Kasia wam da znać. O kurde, nie jest to złe. Dziwny smak, ale nie pali w przełyk jak woda. Hicior. cztery osiemdziesiąt i normalnie hit, ale niestety nie mam bagażu rejestrowanego, więc proszę nie zamawiać, nie składać zamówień na sprowadzenie tego do Polski. Przykro mi, no, siły wyższe. I tym oto granatem i miłym akcentem tutaj zrobiliśmy badania. Wyszło, że jest deluxe, cztery siedemdziesiąt, pół litra i można miło spędzić czas. Oczywiście żartuję. Kończymy ten... Kończymy taką bombą ten nieco taki nudniejszy, nazwijmy to, odcinek. Na razie.